Traileru wojskowych, tak. Pojawi się trzeci sezon wojskowych, drugi sezon, z tego co pamiętam, zakończył się, Jezus, zakończył się tym, że tam wylądowałem w luksusach. Kontynuacja miała być u Dżibrila, ale jednak usunął to, ponieważ usunął całego serwera. I powstał z tego Dżibril, więc po prostu żal. Żal i smutek. Dlatego teraz wojskowi będą trzecia część, a trailer pojawi się niedawno, a sama seria będzie tak w lipcu. Lipiec, sierpień. Chyba na początku lipca. Tak, coś takiego.